Wczesny poranek nad jeziorem. Pierwsze promienie słońca powoli rozpraszają mgłę, a woda wciąż spokojna, zaczyna tętnić życiem. Dziś w tym magicznym momencie spróbujemy złowić leszcze, ryby, które potrafią być wyzwaniem, zwłaszcza o tej porze roku. Zaczynamy od rozłożenia stanowiska, a następnie wędki feeder, która w takich warunkach sprawdza się doskonale. Do tego robaki, precyzyjnie dobrana zanęta i odrobina cierpliwości, bo łowienie leszczy to sztuka wyczucia momentu. W zimnych wodach tuż po świcie ryby są bardziej ostrożne, ale też głodne po długiej zimowej nocy. Zimowy leszcz, ryba niełatwa, ale z odpowiednią techniką i wyczuciem daje się złowić. To wspaniała chwila, gdy w końcu poczujemy to charakterystyczne branie. Dziś pokażemy Wam, jak złowić te piękne ryby, korzystając z federa, robaków i zanęty. To będzie dzień pełen emocji i niespodzianek. Zaczynamy! Cześć Wam wszystkim, witam Was na kolejnym odcinku na kanale Wędkarstwo Giętka Wędka i zapraszam Was na przygodę nad zbiornikiem Nowaki. I dzisiejszym celem właśnie będzie leszcz, duży leszcz i z dystansu. A dlaczego z dystansu? Ponieważ mamy luty, a ryba siedzi jeszcze na środku zbiornika w tej głębszej wodzie, więc będzie trzeba rzucać jak najdalej i będzie trzeba rzucać punktowo, no i jeszcze zwabić tą rybę do naszych zestawów. Ale w związku z tym, że jest tutaj też bardzo dużo karpi, jedną wędkę rzucam sobie na metodę, a drugą będziemy regularnie bawili się z klasycznym federem.
Jakoś tydzień temu dopiero zszedł z tego zbiornika lód i zapowiada się, że niebawem pojawi się ponownie, bo mamy teraz taki tydzień ocieplenia, a później znowu w nocy po minus pięć, więc woda będzie skuta lodem bankowo. I wtedy zapewne wrócimy nad rzekę Nysę w Nysie, bo nie będzie innego wyjścia. Ale póki można, trzeba korzystać. Zanętę, jaką dzisiaj użyję, jest to Fishmeal od Genloga z dodatkiem ochotki i kiełża zdrojowego, ale nie będę dodawał tego dużo, bo podstawą będzie glina i to ciężka glina wiążąca, bo tam jest dość głęboko i chcę, żeby to wszystko spadło do dna. Całe opakowanie, ale nie sypiemy całego. Nawet połowy nie wsypałem, słuchajcie. I do tego pójdzie cała glina wiążąca. Ale jeszcze nie teraz, bym popełnił błąd. Najpierw muszę to namoczyć. Dlaczego tak? Teraz wciągnie tą wodę ta zanęta, ona się namoczy, nabierze innej konsystencji. Dopiero później wsypiemy glinę i zobaczymy, czy będzie trzeba jeszcze domaczać, czy nie. A w międzyczasie zarzucimy wędkę z kulką proteinową na metodę. Niech się tam moczy. Troszeczkę peletu rozrobiłem. Na nią nie zwracamy kompletnie uwagi, chyba że coś będzie brało. Wędkę z metodą mam zarzuconą i niech sobie leży. Może się trafi jakiś fajny bonus. A my skupimy się na klasycznym federze i na dużych leszczach, bo takie tutaj pływają.
Jeśli chodzi o dzisiejsze robactwo, jestem bardzo dobrze przygotowany. Posiadam ochotkę, białe, pinkę kolorową, jokersa. Wydaje mi się, że jak na leszcze nie będzie tak źle. Przydałby się jeszcze czerwony, krwisty robak, ale niestety go nie mam. Nie mam kompostownika, a w sklepach jeszcze asortymentu troszeczkę brakuje, więc asekuruję się po prostu tym, co jest, ale wydaje mi się, że ochotka z jokersem ściągną jakieś leszcze, a jak nie, no to będziemy podbijali grubym białym i pinką kolorową. Odsypałem sobie troszkę zanęty z tą gliną i teraz będę chciał zrobić kilka wałków, które podam wędkom do nęcenia. I co tutaj dodamy? Tych białych, co tutaj mam z tymi kasterami, żałował ich nie będę. Pinki również i jokersa. Ale jokersa za dużo nie będę dawał. Wystarczy taka szczypta. Zrobimy wałki. Najwyższy czas przejść do nęcenia. Trzeba się wrzucić jak najdalej, tam gdzie widzę spławy. W końcu usiadłem i mogę zacząć wędkować. Mam już zanęcone, odmierzone odległości. Roboty było mnóstwo. Wędka do nęcenia ma tylko długości trzy sześćdziesiąt. Ta wędka ma trzy dziewięćdziesiąt sześć. No i karpiówką nie da się rzucić dalej niż siedemdziesiąt osiemdziesiąt metrów. No tą co ja mam, nie da się dalej po prostu. No i tak będę łowił na takie odległości między siedemdziesiąt a osiemdziesiąt metrów, bo paliki do odmierzania odległości też nie można wbić tak jakby się chciało, bo jest jeszcze ziemia zamarznięta <laughs> i wbija się tam, gdzie się uda wbić. Więc dwadzieścia trzy razy musiałem oblecieć. Liczę, że to będzie około trzech metrów, więc na siedemdziesiąt metrów bankowo będzie. Zaraz poślę pierwszy koszyk do wody. No i zobaczymy, czy coś z tego będzie. Jak nic nie złowię, to się zezłoszczę. Szykowałem się z dwie godziny.
Przez godzinę nie działo się nic. Regularnie przerzucam zestaw, donęcając miejsce połowu. Nie było to zbyt łatwe, łowiąc na dystansie. Trzeba się nakręcić kołowrotkiem, aby wrócić zestawem z powrotem do brzegu. W końcu szczytówka bardzo mocno się ugina i trafiam na rybę. Już po chwili holu czuję, że jest to leszcz. Charakterystyczne ruchy sporej ryby, które powoli gasną, a ryba poddaje się i dostojnie zbliża się do brzegu. Na haku była ochotka podbita jedną białą pinką, niewielki haczyk i cienki przypon, aby przechytrzyć ryby. Powoli ściągam rybę coraz bliżej. Hamulec ustawiony tak, aby przy odjazdach nie zerwać przyponu. Gdy jest już blisko pomostu, długa sztyca z podbierakiem wykona resztę roboty. Dzięki temu, że mam taki zasięg podbierakiem, nie muszę napinać mocno zestawu, aby podebrać rybę. Ryba szybko wpada do kosza, a ja wiem, że cel został już osiągnięty. Mimo tego pozostał mi jeszcze cały dzień wędkowania, czyli zapowiada się gruba zabawa. Wiedziałem, że ryby są głodne i będą żerowały w mojej okolicy.
Udało się wyciągnąć pierwszą rybę. Nie jest to najmniejsza sztuka. No i w końcu na to liczyłem, że jakieś leszcze się pojawią. Więc możecie zobaczyć. Taki myślę, że około pięćdziesięciu paru centymetrów. A możemy go zmierzyć od razu. pięćdziesiąt trzy i pół centymetra. A nie, może więcej. pięćdziesiąt pięć i pół centymetra. Może wpadnie jakieś sześćdziesiąt plus jeszcze dzisiaj. Oż ty dziadu. No i ryba do wody. Rybę. Ale brania są atomowe, wam powiem. Chciałoby wędkę wciągnąć do wody. Rozkręciły się bliżej teraz południa, ale zrobiło się naprawdę bardzo, bardzo ciepło. Ten będzie mniejszy od tamtego poprzedniego. Ale widać, że są ocierki i to sporo jest tych ocierek. Najpierw ocierki, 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 a później przyładowanie i ryba.
Przepiękny, fajny leszcz, około czterdzieści centymetrów. Mniejszy od tamtego, ale też przyzwoity. Narobiłem sobie dwa termosy herbaty. Musi stać odkręcona, żeby wystygła, bo niebawem będzie trzeba się rozbierać, bo jest tak gorąco. <laughs> Ale lepiej być przygotowanym na najgorsze. Nie zakręcaj, będzie gorąca cały czas. Niż później narzekać. Chociaż od dłuższego czasu widziałem, że w ciągu dzisiejszego dnia ma być naprawdę bardzo przyjemnie. Ale nie lekceważyłem tego, ubrałem się tak, jakby miało być bardzo zimno.
I nadszedł czas na ostatnią rybę dzisiejszego dnia. Na cztery pinki tym razem. Ale musiałem dłużej czekać na branie, bo na ochotkę z jedną pinką podbitą brało o wiele szybciej. Fajnie walczy, wam powiem. Ciekawe. Dobrze by było go nie stracić. Ja już się uspokoił całkowicie. Ktoś może się zapytać, dlaczego nie wędkowałem z samego pomostu. Z tego względu, że zapewne coś by mi spadło i bym to utopił. Albo mikrofon, albo telefon. No i słuchajcie, na sam koniec wpadł podobny taki jak na początku, około pięćdziesięciu paru centymetrów. Przepiękna, fajna sztuka. Może trzeba było wcześniej zacząć tych pinek więcej nakładać, żeby wyselekcjonować z tych mniejszych te większe. Co wy o tym sądzicie?
I tym właśnie leszczem będę kończył dzisiejszą przygodę. Udało się w lutym dopaść do leszczy, udało się, więc zima nie oznacza, że nie da się łowić ryb, po prostu trzeba się lepiej do nich przygotować. Dzisiaj było przyjemnie na dworze, ale od jutra już wszystko ma się zmienić. A ja? Jakie mam plany na dalsze wędkowanie? Póki jeszcze nie ma lodu, uciekam jutro na nocne wędkowanie razem z Michałem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jeśli uda nam się coś złowić, to film okaże, pokaże się zapewne na tym kanale. Jeśli nie uda nam się nic złowić, to po prostu prześpimy się w namiocie, a na drugi dzień pozbieramy się do domu na ciepły obiad. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, która gdzieś tutaj się w prawym rogu na dole znajduje. I widzimy się w każdą sobotę o godzinie szesnastej. Trzymajcie się, cześć.
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!